Cześć wszystkim. Skoczę sobie na mały trening niedzielny. Pozdrawiam wszystkich moich widzów. Również Klaudię, Agatę, wszystkich, którzy mnie oglądają. No, inne rzeczy na bok. A mam dla was dobrą informację. Dzięki, że jesteście ze mną. I stukło mi aż sześć tysięcy wyświetleń wczoraj. O, jakieś auto jedzie. Niech sobie przejedzie. O, sobie jedzie auto. Na szczęście rower mam tutaj. No. On sobie przejechało. Nie będziemy pokazywać, bo się pan YouTube doczepi o różne rzeczy. O, spocony. Za ciepło się ubrałem trochę na rower i sami widzicie. Uff. No, zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję, komentarz. A jak zostawicie komentarz, to wam przylepię serducho. No, rzadko mnie też nie ma na YouTubach, bo troszeczkę nie mam czasu. Sam dopiero dzisiaj może podjadę do widza. No to się mówi. Byłem wczoraj, to go nie było. To dzisiaj zawitamy. Też jest dzień. Już mi się jest trochę rowerem jechać drugi raz, ale od czego się ma motor? To się podjedzie. Od czego się... No. I tak to jest. Ale spokojnie. Ale i strój zamienny też będzie, ale mam, ale letni. Na letni trochę za zimno o tej aurze. Uff, nie mam okularów, bo mi zaparowały. <laughs> Nie mam, ale o samochód bym puknął przez te okulary. Oj. Nie mam chusteczek, to bym wytarł. No. I tak to jest. No na razie jeszcze szosą. Jak to się mówi, jak spadnie dopiero może pierwszy śnieg, to będzie ślizgo, to szosę na bok. Już będę sobie jeździł M T B już rowerem, tak gdzieś po lasach. Może też, może też tam tak wyskoczę w okolice tutaj Gorzowa tego. Sobie polatać na M T B. Taką śnieżycę. No w tamtym roku, w tamtym roku tak zasypało, ale i tak jeździłem, nie poddałem się. I góry pokonywałem i wszystko. Samo tego świadkowie, co ja odwalałem. No. I tak to jest. No dzisiaj szosę będę musiał roz-, no, ściągnąć przednie koło, zobaczyć, bo coś na hamulcu mi stuka, może będzie trzeba wyczyścić czy coś, to klocki, klocki muszę tutaj odkręcić, wyczyścić hamulcowe. <clears throat> Zobaczyć, pobawić się. Wczoraj się bawiłem z, z motocyklem też, kurczę.
No. I tak to jest. Miałem brodę. Brodę zgoliłem. Ale zapuszczę nową. Kurczę. Brod, brodę mieć fajnie, ale tak jak na motor, czy tutaj na przykład, jak tu ubrać, to troszkę przeszkadza, bo jak jest duża, to kuje jak diabli. No. No i tak to jest. Dawno nie jeździłem, bo te wiatry takie silne były. Dopiero dzisiaj sobie wyskoczyłem polatać szosą. No mówię, jakby, jakby już było ślizgo na drogach, to szosę na bok, bo szosą trochę niebezpiecznie jechać po, po ślizgiej powierzchni, to najlepiej M T B-kiem, duże koła. Kurczę, jak ciężarówką będę szedł. No i tak to jest. No latem też trochę M T B-kiem pojeździłem. Było fajnie. Trochę kurzu, trochę brudu, błota. Też jak się fajnie wyhasał. O, słońce, słabo widać mnie. No. No i tak to jest. Nic będę kończył już. Będę grzał dalej. I co mogę powiedzieć? Zostawiacie łapki w górę, subskrypcję, komentarz. A zostawcie komentarz, przylepię wam serducho. Przybyło mi biedne dwadzieścia pięć subskrypcji. Ale jest jak jest, ale pniemy się do przodu. Nie wolno się poddawać, jak to się mówi. Idziemy cały czas do przodu. Jest ok. No. To co? Będę się żegnał. Cześć.